Hej, hej, witam was serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry y, Spec Ops The Line.
I got your back!
He's dead!
Wkurzam się tutaj na tych kurcze...
Hostile dead!
Na tych kurde żołnierzyków tutaj, bo ich jest w pigułę. Nie wiem, czemu ich tyle tu jest. To jest jakaś masakra z nimi.
He's mine!
No i co? He's mine i nawet go nie zabiłeś, ty. A ja nie mam amunicji.
Don't leave me.
Ża- Zajebiście po prostu.
Got this son of a bitch! God damn it! I gotta reload!
Ile was tam jeszcze będzie? Boże drogi!
Fuck you sons of bitches! Get the fuck on back!
<gasps>
Taking casualty, everyone! Behind me!
Macie tam behind me.
Goddamn cover fire!
Nie ma.
He's mine!
<laughs>
Damn, I'll flush him out! Just keep his head down! I can't keep this up!
Walker, I need you.
No idzie heavy i mnie zaraz zje, kuźwa, znowu.
Shit!
Got this son of a bitch!
God damn!
Gościu. Zaraz zdechnę. Ale on pierwszy. <laughs> Ale fuks, kurde mać.
We need to keep moving. Can you walk?
I'm fine.
Good. We need to find Lulu, then we take care of Conrad.
Wow, eureka, hura, po prostu jednym słowem.
I think we can still save these people, and I'm not gonna let him stand in our way.
O, masakra.
Right, because that plan's worked out great so far.
<clears throat>
Wasn't asking your opinion, Lieutenant.
Gdzie jest ten? Oddaj mi swoją broń. <coughs> Idziemy? Co? Pozbieram sobie jeszcze ammo. Do wszystkiego.
Okay. Reloading.
Dobra, lecimy dalej. Teraz widzę, że będę potrzebować snajperki, nie będę mieć. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Będzie bardzo śmiesznie.
Walker, Adams, where the hell are you guys?
Idziemy gdzieś. Nie wiem, w którą stronę.
Pinned down in Conrad's backyard.
O.
I got no weapon, and my fucking arm's broke. Lugo. Lugo! Fuck, I lost him.
Już idę.
Signal puts him somewhere north of here.
That's a start. Let's move.
Mhm, tak. Mówiłam, żeby mi się tu pewnie snajp-
Get into cover.
Eyes and ears, now!
snajperka przydała. Mówiłam.
Got a sniper camping that boat. Need to get closer if we're gonna take him out. He's wide open!
Look out, grenade!
I'm getting chewed up over here.
No nie, no nie cierpię.
That's another one!
A! A wy co za cwaniaki ok-
Hostile moving! Watch him!
okrążające mnie? Tam widziałam, że jest ktoś.
Another group incoming!
Tego snajpera to bym zdjęła po prostu od tak.
Shotgun on the move!
Mhm. No nie, snajpera już nie ma.
Reloading!
No, snajpera nie ma. <laughs> No nie, nie będzie czego okrążyć. No chodź.
Hostile is down!
O, jeszcze przyszli. No chyba wszyscy, co? Pozbieramy sobie granatki.
Moving!
O, tam jest, patrzcie. Jeden.
Got one moving!
Kill is fucking confirmed!
Nawet jeszcze... Tam jeszcze widziałam coś.
He's in the open!
No chodź. No chodź. No. I po kłopocie. E. E. Macie jeszcze ammo do takiej bronki, goście? Wyskakiwać. <laughs> Nie zdążyłam, obsunął się. No i co? Nie ma pana, pana snajpera. W którą stronę? Aha, tędy co? A kurde.
Pay attention to that shotgun! Eyes on that hostile!
Ojejejejej.
He's moving from cover! Moving target!
Kill is fucking confirmed!
Changing mags!
No pokaż się. Ale dostał w łapki. Dostał w łapki. Dostał, ale nic mu to się nie zrobiło przy, z tego powodu. <laughs> I wszystko od nowa. <laughs> Proszę państwa, wszystko od nowa. Oczywiście, że tak. Ale to nie jest jakiś trudny etap.
Get into cover!
Eyes and ears, now!
To, to był mój błąd.
Got a sniper camping that boat. Need to get closer if we're gonna take him out.
To był mój błąd lekki.
Got the son of a bitch!
One more down!
Gdzie? Skąd? No co wy?
I can't fucking move! It's too hot! Moving target!
Ja też nie wiem, skąd obrywam.
Reload! Get my six!
Nie rozumiem skąd. Snajper, kamper, bo cię zaraz, kurde. Nie chcę cwaniakować za bardzo. <laughs> Bo to się u mnie źle skończy.
Shotgun headed this way!
Mm, tam jest. Aha. Tam tak napindzilają. Czekam sobie troszkę. No i co? Dostał w łeb.
Another group incoming!
Załaduje się.
I need him dead!
Weź tam, tam kogoś tam.
They're going down!
Nie, myślałam, że klęknął.
Frag out!
Hostile is down!
Dropped! Tango down!
No ładnie, żeś tam z ich zmiótł.
Hostile moving! Watch him!
Dostał w łeb.
Fuck you!
<laughs>
Tango down!
Dobra, weźmy sobie. Aha, tam jeszcze jest, ale może bym się ruszyła tak troszkę.
Got him!
Moving!
Co ja tu mam?
Gotta reload! Watch my back!
Dobra, niech będzie taka brońka.
Rolling out!
Aha, tam pod dołem widzę.
Where are they going?
Shotgun on the move!
That's another one!
Wolę tędy przejść niż tam z boku.
Open your fucking eyes!
Cwaniaku jeden. O Jezus Maria. Chcecie was...
Sticky grenade out!
<laughs>
Kill is fucking confirmed!
Dwóch ich zdjęło.
Fucking hell. That's all of them.
Walker, Adams, you guys still out there?
O.
We read you, Lugo.
Tak mi przykro, że zostało z was nic.
Where are you now? Holed up in some half-buried yacht.
U, to jest fajna.
The one with the pissed-off soldiers swarming around it.
Nie, nie.
You can't miss it.
Dajcie tego Famasa.
All right, keep out of sight. We're coming to get you.
Gotta move, Walker.
O, ładne.
Patrol headed this way.
There they are!
Too fucking late.
No, widzę, że już lecą. Hello? Ja wiem, że ja mam tam zejść na dół. Bo innego, innej, innej opcji tu nie ma.
Moving out!
Watch it! They're moving!
Two o'clock! Hostile shooting from that hole!
Take cover!
Moving target!
No, już lecą. Co to było?
Hostile is down! Reloading!
I'm getting chewed up over here!
No, który się wystawi? No, chodź tu. No i dostał. Dostał za swoje. A, tam się jakiś cwaniak pokazał.
Eyes on that shotgun, now!
A chcecie tam granata?
Throw a sticky grenade!
Watch him!
<laughs> Przykleił się do niego.
All clear!
He's dead!
<laughs> Przykleił. Nie lubicie moich sticky, sticky kurcze granatów.
He's wide open!
Fuck! We got another sniper!
Aha. Tam co? Mam nadzieję, że to był ten, ten wasz snajper, który potrzebował dostać w głowę.
More hostiles! Crawling all over the boat up ahead!
Got this son of a bitch! Kill them! Now, goddammit!
Dostali tam. Wow! No! Moglibyście krzyk krzyczeć. <laughs>
I've got movement!
No widzę. Tu też. Tam też widziałam kogoś.
Changing mags!
Got this son of a bitch!
No, gdzie się tam ten chowacie, panowie?
I tego to zaś nie mam amunicji. No jeszcze, właśnie.
That's one!
I chyba ostatni. No, tu już nie mam amunicji, więc sobie zmienimy. I lecimy. Może ktoś coś fajnego dropnął.
Moving target!
Aha. Nie, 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 czekajcie, przykleję się.
Jesus Christ, what are you guys doing?
That'll do 'em!
The thirty-third's losing their shit right now.
Focus, Lugo. Is there somewhere else you can hide?
I got a refugee camp nearby. I'll hole up there till you finish stirring the shit.
Jak tam wasza...
Sounds good.
O, o, więcej amunicji.
We'll regroup once the area's secure.
Dobra, lecimy. Lecimy do pana. Skoczymy sobie.
Not sure he's gonna pull through this.
Mhm. Skar, nie chcę skara.
It's a fucking broken arm. We've both lived through worse.
You know damn well it's not what I'm talking about.
If there's something on your mind, why don't you say it already so we can get back to work?
This whole mission is fucked.
Boże.
We just took out a tower full of American troops.
They didn't leave us any choice.
You didn't leave us any choice. What the fuck happened to us, man?
Nothing. We're fucking soldiers.
Wojna.
Oh, I see.
Możemy iść.
My mistake.
Możemy iść już, nie dąsaj się tyle. Nie strzelaj w fochy.
Striker heading our way.
Get to that yacht!
That's right.
We got a heavy on the field!
I see you. You know the drill.
Zaś heavy!
Fuck! Edge weapon expert coming in!
Flash out!
Don't let him reach the yacht.
Ah. Fuck you!
Grenade! Move! Closing the gap.
Frag out!
Cover me.
Uh, one moving out of cover!
Yeah! I've had just enough of you.
I've got movement!
Grenade! Confirmed hit.
Taking some heavy fire here!
Kill that fucking heavy!
Yeah.
No i zdech.
Neutralized!
Uciekaj od tego granata, kurwa! I wracaj za tą zasłonę. <laughs> Unik taktyczny to miał być. <laughs> Ale nie wyszedł. Było blisko, ale za dużo ich tam było. I, i dupa. I dziopa. Dobra. Eee, dobra, wezmę sobie tam. I, i może od razu ten...
Striker heading our way.
Get to that yacht!
We got a heavy incoming!
A mogę się za tą łódeczką schować? Chowaj, żeś się mi, chłopie, za...
Don't let him reach the yacht!
<gasps> Nie, zapomniałam, że ten wariat leci. Mnie ściął. On się chyba, kurde, teleportował dosłownie. A nie gdzieś ten wyskoczył mi. Ty, ty, teleportujący się inaczej. Proszę cię.
Striker heading our way.
Get to that yacht.
Naprawdę, nie wiem, gdzie skąd on...
Luca's called in a heavy!
You know the drill. Move!
Moving to intercept.
I've got movement!
Let him reach the yacht!
Fuck! Edge weapon expert coming in!
Fuck you.
Closing the gap. Cover me!
Walker, we got one out in the open!
Cover me! I'm reloading!
Weź mnie ochraniaj, kurde mać. <gasps> No to zdech. Ale kuźwa, zasrane dziady pieprzone. W dupę kopany. <laughs> To będzie bonusowy odcinek wam rzucę, żebyście słyszeli, jak ja przeklinam na najwyższym poziomie trudności. To nie są przelewki.
Striker heading our way.
Get to that yacht. Come here, you little.
You know the drill. Move!
Moving to intercept.
Got one moving!
Don't let him reach the yacht!
We got a heavy on the field!
God damn it, you need to keep these cocksuckers off me! Throwing a frag! He's dead!
Incoming! God damn!
Niże skurwysynie! <laughs> Bo chcę się pozbyć tych paru żołnierzy, żeby ewentualnie jeden został, bo nie wiem, kto mnie tam napindzila. I jakoś to tak zrobić. <laughs> To będzie ukryj się na jachcie.
Striker heading our way.
Ale jak ja mam się ukryć, kuźwa, na jachcie, jak zaraz mnie ktoś ściąga?
Watch your ass! Heavy moving in!
You know the drill. Move!
On the fuck! I got weapon expert coming in!
Kill is fucking confirmed!
Wiecie co zrobię, to tak.
Cover me! Stop bleeding!
Zdech. Eee... Moje taktyki... Nie mam taktyki. Spokojnie, kuźwa, powinnaś to dać bez palcem w nosie zrobić, a nie męczę się jak głupi człowiek i...
Striker heading our way.
You know the drill. Move!
Moving target!
Stun grenade!
Shit! Tango with a knife! Headed our way!
That's one.
Get your fucking heads down! Closing the gap. Cover me! Stop bleeding!
He's in the open!
Posrało cię któregokolwiek. <gasps> No kuźwa mać, no gdzie ty pruniesz do tego statku, kurwa, w sekundę? Nie, ja wam to wytnę, wrzucę to jako bonusowy odcinek będzie, będziecie mieli moje przekleństwa, ciekawe, zastanowicie się, jakie przekleństwa ja mogę wymyśleć,
Striker heading our way.
Get to that yacht.
kiedy jestem kur... <clears throat> żona.
Watch your ass! Heavy moving in!
Kurwa, zasrańcy jebany, zaraz jak was zetnę wszystkich w pień, to będziecie płakać, że nie macie tu mamusi przy sobie.
He's dead.
We've got contact!
Kurwa, gincie w pigułę.
Hostile moving! Watch him!
Ja też skurwysynie gin.
Ah, this is slowing me down.
A ty, Lugo, czemu kurwa Adams nie za... <laughs> Nie. Zapomnij. Nie ma takiej opcji. Kuźwa mać, co ja mam zrobić ze swoim życiem? Znaczy z ich życiem. No nie, no to jest jakieś takie bardzo, bardzo
Striker heading our way.
Get to that yacht.
ukryj się na jacht. Łatwo do, do powiedzenia, trudno do zrobienia.
Watch your ass! Heavy moving in! Hostile moving!
Throwing a frag!
Watch him!
Ten w ogóle kuźwa nic nie robi.
That's one.
Okay!
Kill him.
Engaging target! Dropped him!
Take him the fuck out.
Consider it done!
Injured on the field!
He's dead!
Team is taking your fucking heads down!
Kill him.
One moving out of cover!
Heavy is down! Repeat! Heavy trooper is fucking down!
Reloading! Cover me!
O kuźwa, o kuźwa. Przykro, żeś się mi tu chłopie kuźwa, bo zaraz zdechnę sto razy.
Enemy down!
<laughs> Dobra, lecimy, lecimy.
Got one moving!
O tak, kuźwa mać.
Heads up. Sandstorm's moving in.
Just what we fucking need.
Could be. Now, dig in and get ready.
Walker! We got...
No chodźcie, kuźwa. Pindzilce jedne zasrane.
Hold your tango on the boat! Watch yourself, man!
Haha, gnojki!
Hostile dead!
Ha, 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 będzie bonusowy odcinek. Kurde mać, ludziska. <laughs> Mojego narzekania. Aha.
I've got another boat!
Mojego narzekania.
That's another one! Hold your fire! Hold your shit together, Adams.
No to suń dupę.
We can take these fuckers.
Wow. Poważnie, będzie odcinek bonusowy.
Once the storm clears, they'll be out in the open.
Then they're mine.
Mojego przeklinania.
We got one out in the open!
<laughs> Tak powinna być kompilacja.
One more down!
Gdzie? Ja nie widzę. Gdzie on? Tam widziałam kogoś.
Moving target! Watch yourself!
Nie, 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 kuźwa. Tyle przeżyłam, żeby... <gasps> Ty kuź...
Kill is fucking confirmed!
No kucajżesz, debilu.
On their ass. They got nowhere to run.
Boże drogi.
Reloading! Keep him off me!
That's right. Where you gonna hide now?
Masakra. No weźcie się, spindzilajcie.
Take cover!
Gdzie ty z tym granatem zaś, kuźwa? Debilu. Zaraz granata wsadzę. <laughs>
That's all of them.
You feel better now?
O Boże.
Not even close. Let's just get Lugo.
Works for me. Get him on the radio, tell him we're clear.
Yo, Lugo, you read?
Adams! Adams! Oh shit!
Lugo, what's happening?
Fuck! I need help!
Zemsta.
They're closing in! Oh shit! Talk to us, Lugo. Get the fuck! Just stay the fuck away from me! Get back! Get the fuck back!
Lugo, co ci się tam dzieje?
Soldiers must have followed him.
We gotta move.
Lugo, you still there? Lugo! چیکار داری میکنی؟ نه! واسا! واسا ولم کن!
Boże.
ولم کن! You fucking bastards! Run!
Run. Mhm, bardzo run. Kto go tak dopadł tam?
Get ready.
O kurka wodna.
The fuck?
The rope! Shoot the rope! Everyone back now! Come on, Lugo. Get your ass up!
You heard him. Back up right now. I said back the fuck up. Hurry up, Walker.
Breathe, Lugo!
They ain't taking a hit.
God damn it, breathe!
How's he doing? Answer me, Walker.
Come on, Lugo!
Is he breathing? Move back, or I will open fire.
Damn it.
Hmm, chyba za późno.
These assholes ain't stopping, Walker. They're boxing us in.
Damn it, Lugo!
You better fucking pray he makes it. Let me take him, Walker. Sir, permission to open fire. I need you to give the word.
God damn it.
Walker, give me the fucking word.
Mhm, możemy wystrzelać, ale... Nie. Co ty kto mi to co tam... Ale chyba nie mamy innego wyjścia.
Ktoś dostał.
That was for Lugo.
No nie wiem, czy to takie, ale oni to, oni go ten przecież zrobili mu to, co zrobili. No niestety, wojna, wojna, wojna. Jakieś dane? Nie, i tak tędy musimy iść. No nie fajnie, nie fajnie. Jesteśmy tylko w dwójkę.
There's our exit. About damn time.
Jesteśmy tylko w dwójkę niestety. Jakieś paszporty. Coś wam się chyba ten... Coś głosy się zwiesiły. Zwiesiły się głosy, dlaczego? Nie mam pojęcia. O, tu też była taka misja. Z tego co pamiętam, z lekka wkurzająca. Może tym razem... Czemu ja nie mam głosów? Oni mówią, ale ja nic nie słyszę. Wy też. O Boże, czemu nie był głosiu?
So, how we gonna do this? Kill everything that fucking moves. Sounds like a plan.
<laughs> Okej, wiecie, zaskończymy sobie ten odcinek. W następnym odcinku tak miało być mniej odcinków. Yy, osiem liczyłem, a będzie więcej, będzie koło dziesięciu. Ha, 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 ha. Ha, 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 bo moje wkurzenie chciało przytrafić bywa. Ale tak, następny już ostatni, bo tu mamy most i potem już będziemy w tej wieży na samej górze i może spróbuję wam pokazać, yy, nie wiem ile jest, trzy, zakoń-, trzy, dwa zakończenia, nie wiem właśnie, wiem, że jest parę zakończeń tutaj.
Don't tell me you getting cold feet.
No nic, dzięki za oglądanie, proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało, komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my słyszymy się w ostatnim odcinku z gry Spec Ops The Line. Dzięki, cześć!